Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, w dwudziestym siódmym dniu vlogu na moim kanale, już w kolejnym. I słuchajcie, co dzisiaj w planach? A mianowicie tradycyjny Minecraft, już trzeci na kanale. Yy, no i co? Odcinek trzeci Minecrafta się dzisiaj pojawi mniej więcej, w go-, yy, będę go nagry-, nagram go mniej więcej o godzinie dziewiętnastej. Yy, I ogólnie, słuchajcie, to co? Yy, tam planowałem niby kolejną nową serię na kanale. Ym, ale jeszcze mi się nie za, za bardzo nie chce do niej zabierać. Yy, a to z powodów takich, że yy, już rozpocząłem dopiero co Minecrafta. To trzeba najpierw kolejną serię skończyć, żeby zacząć następną. W przypadku niektórych youtuberów, yy, no to po prostu robią po kilka serii od razu. Albo od odcinka piątego Minecrafta zwyczajnie zrobię tą kolejną serię. To jest coś w stylu G T A, wiecie? I ogólnie, słuchajcie, sprawdzałem statystyki pod ostatnim odcinkiem Minecrafta i patrzę, pierwszego dislike'a dostałem. Mam dwa lajki, jednego dislike'a. Hmm. Czyż, czyżby pierwszy dislike? Słuchajcie, ja wiem, nie musi się wszystkim podobać mój film. Moje filmy nie muszą się wszystkim podobać. Mnie to w ogóle nie rusza, ja na to nawet nie reaguję, tylko sprawdzam, jak tam statystyki moich filmów. Ym, ale co, słuchajcie, myślę, że to już będzie koniec tego dwudziestego siódmego nie vloga. Ym, no tak więc co? Trzymajcie się, o kurde. Ym, no i pa pa.